Czy blokować kontakt z byłym partnerem? Często na sesjach moje klientki stawiają to pytanie. Tak, zdecydowanie tak. Blokowanie jest niezbędnym narzędziem do przezwyciężenia uzależnienia emocjonalnego, które mimo rozstania nadal bardzo często pozostaje. Potrzebny jest emocjonalny detoks. Wiąże się to z odcięciem wszystkich możliwych kanałów komunikacji z osobą, od której chcesz się oderwać, a zablokowanie jest bez wątpienia działaniem, które bardzo pomoże Ci w procesie zdrowienia. Wiele kobiet sprzeciwia się robieniu tego z obawy przed wyrządzeniem krzywdy byłemu. Nie wierzę w to. Jednak częściej dlatego, że nie porzuciły jeszcze nadziei na powrót do tego związku. Blokowanie jest dalekie od karania, ani nie oznacza nienawiści do osoby, którą kochałaś. Robisz to dla siebie. Blokowanie przede wszystkim jest jakby potwierdzeniem decyzji o rozstaniu. Robisz to również po to, aby uniknąć otrzymywania od niego informacji, gdy jesteś w procesie odzwyczajania się od niego. Kiedy zamykasz drzwi do tej komunikacji, powrót do równowagi jest znacznie szybszy. Blokowanie jest oznaką posiadania odwagi, poczucia własnej wartości, zachowania szacunku do siebie i chęci stawienia czoła swoim lękom i rzeczywistości, która cię aktualnie krzywdzi, a tym samym jest sposobem na odzyskanie siebie. Kobiety stosują różne wymówki, aby odwlekać moment totalnego odcięcia się. Ostatnio słyszałem od mojej klientki, że jeszcze nie może tego zrobić, bo u niej są jego rzeczy i nie wie, kiedy on je odbierze. Prosta podpowiedź. Daj mu SMS-em info, że ma 2 dni na odbiór swoich rzeczy, a jeżeli ich nie odbierze, to wylądują na śmietniku. Krótka piłka. Bądź stanowcza i konkretna. Robisz to z myślą o sobie. Oto podstawowe korzyści blokowania byłego partnera. Przestajesz otrzymywać informacje i odwiedzać go w sieci. Przyspieszasz regenerację i szybciej przywracasz swoją wewnętrzną równowagę. Zyskujesz spokój i ciszę. Masz więcej czasu, energii i skupiasz się na sobie. Unikasz dalszego niszczenia swojej samooceny. Wzmacniasz swoją odporność. W przypadku posiadania wspólnych dzieci, co czasami się zdarza, możliwa jest również opcja blokowania. Być może nie w 100%, ale można zachować jeden sposób kontaktu, na przykład tylko poprzez e-mail. A zatem warto blokować kontakt z byłym, by jak najszybciej odzyskać wolność i zacząć budować nowe życie. Jeśli to dla Ciebie ma sens, to polub, skomentuj i udostępnij. Do następnego razu. Z serca pozdrawiam, Krzysztof Jankowski.